Musiałem wyjebać, widzowie. Dawać się, kurwa, gaderować tutaj. Jezu, nie ten przycisk! To miało być E, aby wyszło mi R-ka. Gdzie on idzie? Ten. Ach, kurwa! Jebany skurwysyn, dawaj go szybko, Sylwuś. Ja pierdolę, kurwa. Kurwa, co to się tak leczy? Kurwa, ja pierdolę. Dariusz, gdzie ty tam biegniesz? Po chuj biegniesz w tą stronę, nie możesz kurwa w drugą, to bym ci pomógł. Co, ale zobaczcie, no idiota skończony. Pobiegłby w drugą, no to bym mu od razu pomógł. A tak to taka zabawa w kotka i myszkę, to jest bez sensu. Właśnie się gra z oszołomami. Ja nie kumam tego, nie? Prądy na mnie rzucił, nie? Nie wiedziałem, kiedy to zniknie. Dawaj, no gdzie uciekasz? Zniszczmy przynajmniej wieżę, no. Bo jak ja padnę, to będzie szkoda strasznie, bo mam 5 tych charge'ów. Kurwa, no. Dobra, biegną już. Kurwa, nawet nie wiedziałem, że on ma takie strzały. Dawaj, na pizdę go walimy. A, kurwa, pomóż mi tutaj! Kurwa! Ja pierdolę, dlaczego on poszedł, ten Michalczo? Ja pierdolę, no mieliśmy typa! Ale żeś, Michał, mnie wystawił. Kurwa, jaka tu jest bitka. A! Widzieliście jej ulta? Ona ulta zrobiła w drugą stronę. <laughs> Ja pierdolę. Jaka typiara śmieszna. No i dawaj go, lecimy z nim, lecimy z nim, kurwa, dawaj go, dawaj go. No i w dupę. Mój odpuścił, nie? Ja nie podoba mi się takie granie. Ten Nolan jest cipką. Ja uważam, że on jest cipką. Powinniśmy tego Teemo już pocisnąć, nie? Do końca i zabić go. Nie podoba mi się ten gość. To ja czasem mam partnerów, że się z nimi dogaduję, a czasem mam partnerów, że się z nimi za chuja nie dogadam. A ty co tutaj? Dawaj go teraz! Teraz go kurwa na pizdę! Ale to menda. Reportujcie tego Hara. Nolan 12. Strasznie typ jest nieogarnięty. Moglibyśmy gościa poskładać, nie? Tylko że typ nie ogarnia. Niech stąd idzie w ogóle w pizdu.
No dobra, padłem, ale zabiłem. Ale czekajcie, bo tutaj jest bitka. Dobra, i cofać się na Nashara. No pomóż, kurwa, debilu czwarty. Przecież to kurwa pada. Co tutaj robią oni w ogóle? A Q na niego nie działa, tylko E. No nie uciekaj! No kurwa, wracaj się, debil... Ja pierdolę, kurwa! Co za banda idiotów! Gdzieżeś kurwa poleciał? Miałem leczenie dla ciebie. Chuj w dupę takiemu kurwa zawodnikowi. Dawaj. Zabijemy go tego? W pizdę, kurwa. Kto to jest? Co to jest? Sniper Hyper. Sniper Hyper. Jak się reportuje? Czy nie można się zebrać kurwa do kupy i razem pobiec? W czwórkę albo w piątkę? A zaraz, o kurwa, patrzcie, tutaj już wchodzi. Idź ktoś tam, ochroń ten inhibitor, ale nie, siedzą tu.
Zniszczono twój inhibitor.
I takie jest granie z nimi, nie? I mnie to wkurwia coś takiego. Bo wystarczy iść razem, żeby Lux była z nimi, a nie dobiegała po 20 sekundach.